Witajcie! Dzisiaj pokażemy Wam, jak szybko i smacznie przygotować wegetariańskie danie – ryż Shreka. Przy okazji postaramy się pokazać Wam ekologiczne porady, które możecie zastosować w swojej kuchni. Będziemy potrzebować jednego brokuła, masło klarowane lub olej kokosowy do smażenia, dwie łyżki płynnego miodu lub syropu klonowego, dwie łyżki płatków drożdżowych, dwie łyżki sosu sojowego tamari, jeden ząbek czosnku. O środowisku warto pomyśleć już na etapie zakupów. Zamiast opakowywać warzywa w siatki foliowe, warto nosić ze sobą materiałową bawełnianą torbę wielorazową. Plastikowa torba rozkłada się 450 lat, a bawełniana w ciągu kilku miesięcy. Oprócz tego możemy wykorzystać ją wielokrotnie. Najpierw wrzucamy brokuły do garnka, a następnie miksujemy. Łodygę wrzucamy do kompostownika, aby nie tworzyć zbędnych odpadów. Wykorzystujemy także kuchnię indukcyjną, która jest zdecydowanie bardziej wydajna od kuchni gazowej. Na patelnię dodajemy masło, które roztapiamy, a następnie czosnek. Następnie wsypujemy wcześniej zmiksowane brokuły. Gotujemy pod przykrywką, ponieważ zmniejsza to utratę ciepła. Następnie dodajemy dwie łyżki płatków drożdżowych. Dolewamy także dwie łyżki płynnego miodu i dwie łyżki sosu sojowego. Na koniec dodajemy przyprawy według swoich upodobań. Do mycia patelni używamy zmywarki, ponieważ zużywa ona znacznie mniej wody niż mycie tradycyjne. Zmywarki podczas jednego cyklu zużywają około 10 litrów wody, zaś zmywanie normalne około 80. Przygotowaliśmy kilka porcji, które następnie zamroziliśmy, żeby nie musieć gotować kilka razy.